Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, moi kochani odkrywcy. Dzisiaj odwiedzimy świat AI, czyli sztucznej inteligencji, by dowiedzieć się o czymś niezwykle ważnym, o uczeniu przyczynowo-skutkowym. Dzięki tej umiejętności sztuczna inteligencja potrafi rozpoznawać przyczyny różnych zdarzeń oraz przewidywać ich skutki. Gotowi na wspólną przygodę? Chodźmy więc razem odkrywać tajemnice świata AI. W strefie ciszy spotkali się robopiesek i hipersłonik. Zaczęli rozmawiać o tym, jak ich zdaniem działa uczenie przyczynowo-skutkowe. Robopiesek z powagą stwierdził, że próbował nauczyć swoją sztuczną inteligencję, że jeśli 3 razy podskoczy przed lodówką, to lodówka sama się otworzy. Po 30 próbach uznał, że sztuczna inteligencja zrozumiała tę zasadę, tylko lodówka się zbuntowała. Hipersłonik opowiedział, że stworzył trening, w którym za każdym razem, gdy poruszy trąbą w lewo, pojawia się arbuz. Według niego sztuczna inteligencja zapamiętała, że trąba to klucz do owoców. Oboje byli bardzo zadowoleni z własnych odkryć, ale musiałam ich wyprowadzić z błędu. Wyjaśniłam, że uczenie przyczynowo-skutkowe polega na tym, że sztuczna inteligencja obserwuje, co naprawdę wpływa na efekt i uczy się, które działania rzeczywiście prowadzą do określonych rezultatów. W ogrodzie kodowania Dronokruk opowiadał neuromałpce, jak wykorzystał uczenie przyczynowo-skutkowe w swojej pracy. Obserwując, że gdy zabezpieczy cyfrowe dane specjalnym kluczem, nikt nie będzie mógł ich ukraść, nauczył swoją sztuczną inteligencję, by zawsze korzystało z takich kluczy ochronnych. Neuromałpka przypomniała sobie z kolei, jak nauczyła swojego robota humanoidalnego rozpoznawać, że jeśli nie sprawdzi otoczenia przed skokiem, może się przewrócić. Obaj podali bardzo dobre przykłady. Wyjaśniłam, że właśnie o to chodzi w uczeniu przyczynowo-skutkowym: rozpoznawanie, które działania prowadzą do dobrych, a które do złych skutków, aby podejmować właściwe decyzje. W wieży inspiracji spotkałam holokameleona i mecha żółwika. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam ich, co wiedzą o uczeniu przyczynowo-skutkowym. Holokameleon odpowiedział, że jest to metoda uczenia sztucznej inteligencji, dzięki której sztuczna inteligencja analizuje, jak jedna rzecz wpływa na drugą, czyli rozpoznaje zależności między przyczynami a ich skutkami. Mecha żółwik dodał, że dzięki takiej wiedzy sztuczna inteligencja może przewidywać, co się wydarzy, jeśli wykona określone działanie oraz wybierać te działania, które prowadzą do najlepszych efektów. Pochwaliłam ich za bardzo dokładne odpowiedzi. Uczenie przyczynowo-skutkowe rzeczywiście pozwala sztucznej inteligencji lepiej rozumieć świat i mądrze podejmować decyzje.
Kochani, dzisiaj dowiedzieliśmy się, jak ważne jest uczenie przyczynowo-skutkowe w świecie sztucznej inteligencji. Dzięki niemu sztuczna inteligencja potrafi przewidywać skutki swoich działań i unikać błędów. Mam nadzieję, że dobrze bawiliście się podczas naszej wyprawy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.